Jeśli Twoje dziecko albo chodzi jak modelka, bądź krzyżuje nogi, różnie to rodzice nazywają, bądź jeśli siedzisz na wózku inwalidzkim, a masz problemy ze spastyką, myślę, że powinieneś zostać ze mną dłużej, bo dzisiaj w tym odcinku opowiem Ci na temat ortezy odwodzącej kończyny dolne. Jeśli jesteś ciekawy, zapraszam do oglądania. Dzisiaj na tapetę weźmiemy fajną ortezę, jaką jest orteza Cosa Active bądź Cosa Active Junior, którą mam tutaj w woreczku. Zaraz pokażę Wam dokładnie, co mieści się w środku, bo to jest funkielnówka nieśmigana. Ja z reguły nie zajmuję się ortezami, ale ta orteza ułatwia mi ogólnie pracę z pacjentami, którzy albo siedzą na wózkach, albo zaczynają pomału stawiać pierwsze kroki i zaczynają uczyć się na nowo chodzić. Jest to również świetna alternatywa w ogóle dla zastosowania klina w wózku inwalidzkim, dziecięcym na przykład. Tą ortezę najpierw trzeba sobie tak jakby obszyć u krawca, tak wstępnie dostosować do Twoich indywidualnych potrzeb. No i musiałam to tłumaczyć przez telefon klientom i nie było to łatwe. Posiłkowałam się, wiecie, jakimiś rysunkami, zdjęciami i chciałam po prostu, żeby każdy, kto będzie kiedykolwiek kupował tą ortezę, żeby po prostu wiedział, jak ma to zrobić prawidłowo, jak dbać o tą ortezę, w jakich przypadkach w ogóle używamy tej ortezy, bo to ułatwi mi pracę. I prawda jest taka, że nie znalazłam tego typu filmików w ogóle na YouTubie, nawet na tym niemieckim kanale Ottobocka i stwierdziłam, że kurczę, jeśli ktoś tego nie zrobił, to zrobię to ja. <laughs> Więc robię to dzisiaj dla Was, dla moich przyszłych klientów, którzy kiedyś będą być może mieli problem i staną przed łamigłówką, jak tak naprawdę powinno to wyglądać i jak to ubrać i tak dalej. To wszystko zaraz Wam pokażę i wszystko będzie jasne. Zaczynamy! I jeśli chodzi w ogóle o osoby, które jeżdżą na wózkach inwalidzkich, wszystko jedno, czy to chodzi o dzieci, czy o osoby dorosłe. Te spodenki są świetną alternatywą w ogóle dla klina. Jeśli chodzi o dzieci, nie wiem dlaczego pokutuje wśród rodziców takie przeświadczenie, że klin to jest po to, żeby dziecko się nie zsuwało z wózka. Guzik prawda, słuchajcie.
Klin jest po to, żeby odwodził nam kończyny dolne, a nie po to, żeby zapobiegał zsuwaniu się dziecka z wózka, tak? Kiedy jedziecie wózkiem z dzieckiem, jedziecie po jakichś wertepach, często wygląda to w ten sposób, że dziecko jadąc po prostu zaczyna się zsuwać i zamiast mieć klin między kolanami, to ma ten klin w kroczu. I słuchajcie, to jest bardzo niebezpieczne, szczególnie jeśli chodzi tutaj o małych chłopców, tak? Bo to może prowadzić nawet do zaniku jąder, więc naprawdę pilnujcie tego, żeby klin był w okolicach kolan, a nie w okolicach krocza. Jeśli chodzi o tą ortezę, bardzo fajną opcją jest to, że po prostu orteza obejmuje nam bardzo ściśle udo. Ona tak naprawdę, nawet jak nam się dziecko zsunie, to ona migruje razem z dzieckiem. Więc nie będzie opcji takiej, że dziecko Wam, że te peloty zamiast znaleźć się na środku uda, nagle znajdą się w pachwinie. Nie ma w ogóle, nawet <laughs> ich nie umiem tam podciągnąć tak wysoko, żeby właśnie taki efekt uzyskać. Więc nie musicie się martwić. I tutaj krocze jest tak jakby wolne. Te peloty robią to, co mają robić, więc to jest naprawdę super opcja. To samo tyczy się osób, które jeżdżą na przykład na zwykłych wózkach, bo w sensie aktywnych albo takich ręcznych, wiecie, nie? Często jest tak, że jak mamy na przykład osobę spastyczną, to te nogi, te kolana są nie dość, że ściśle razem, to jeszcze często kolano na kolano. Nie po to chodzicie do fizjoterapeuty, żeby godzinę z nim poćwiczyć, a później 16 godzin utrwalać zły wzorzec w ogóle siedzenia. No bo po to fizjoterapeuta rozluźnia Wam te mięśnie, tak? Po to pracuje na napięciu mięśniowym, żeby to troszeczkę unormować, prawda? Po to fizjoterapeuta ćwiczy z Wami, żeby zachować pełną ruchomość tak najdłużej jak się da. Ruchomość w Waszych kończynach dolnych, górnych, w całym ciele. No żebyście po prostu mieli z tego dobre efekty. Dlatego po to są te ortezy. Naprawdę trudno jest cokolwiek w tych ortezach zrobić źle, bo one nie pozwalają wręcz po prostu na to. Aha! I jeśli chodzi o dofinansowanie, to akurat ten typ ortez NFZ finansuje Wam w 100%, czyli nie dopłacacie do tych ortez. I to wszystko jedno, czy mówimy o rozmiarze dziecięcym, czy rozmawiamy o rozmiarze dla dorosłych. Do tych ortez NFZ dorzuca Wam 100%, więc wartość takiej ortezy to 1450 zł. Na kodzie J 0,40 to jest orteza dla osób dorosłych, a J jak Jadwiga 0,40.01 to jest opcja dla dzieciaczków, więc możecie zapytać swojego lekarza, specjalistę, czy taka orteza jest po prostu Wam potrzebna. Zresztą najlepiej wiecie, czy ona u Was się sprawdzi, czy nie. Do zestawu macie dołączoną siateczkę do prania na taki sznureczek, tutaj jest zamykana, bądź ewentualnie możecie sobie tutaj po prostu przechowywać te wszystkie elementy. No i same ortezy wyglądają w ten sposób. Tutaj macie dwie rynienki, które mają Wam separować nogi w trakcie chodzenia bądź w trakcie w ogóle siedzenia. Jedna noga, druga noga, separacja, nie? Wyglądają one w ten sposób. Sama pelota jest zrobiona z takiej dość elastycznej, ale powiedziałabym takiej masywnej gumy, w sensie nie, że ciężkiej, ale po prostu takiej zbitej. Ona, widzicie, pod wpływem ucisku ona się wcale nie odkształca. Jedynie tutaj na tych zewnętrznych elementach jest troszeczkę bardziej giętka. Myślę, że to poprawia ogólnie komfort noszenia. Na ćwieki nabite są tutaj dwie takie pętelki, przez które będziecie później przeciągać pasy, do których za chwilę dojdziemy. Mamy tutaj wyryte takie dwie strzałki, one z reguły, znaczy zawsze muszą być na tym samym poziomie, tak? Musimy zwrócić uwagę na to, żeby orteza nie była krzywo założona, zawsze muszą być symetrycznie. W środku mamy również, tutaj mamy nawierty, które wentylują nam udo od tej wewnętrznej strony. Więc tak wyglądają te główne peloty, do których zaraz przejdziemy, zaraz Wam pokażę, jak je zamontować. Bardzo ważna rzecz. Zawsze pętelki muszą być na górze. Nie możecie ubierać peloty w ten sposób. Zresztą spodenki i konstrukcja tych spodenek nie pozwoli Wam ubrać tych pelot inaczej. W zestawie zawsze przychodzą do Was dwie pary spodenek, tak aby jedną używać, drugą można będzie wtedy spokojnie wyprać i tak możecie sobie użytkować te spodenki. Jak macie już te spodenki, zobaczcie, tutaj macie zamek, zapięcie na rzep.
Szlufki. Tutaj z każdej ze stron są szlufki i przez te szlufki przechodzi Wam pas. Ale uwaga, ten pas z żadnej ze stron nie ma rzepa, więc nie ma za bardzo jak go zapiąć. Tutaj właśnie zaczyna się nasza krawiecka <laughs> przygoda. W zestawie dostajecie jeszcze dwa woreczki, w których mieszczą się zestawy pasków bocznych oraz w tym mniejszym woreczku strunowym mieści się zestaw samych rzepów. I tak naprawdę tu <laughs> zaczyna się cała impreza. Albo idziecie z tym do krawcowej, albo po prostu robicie to samodzielnie, jeśli jesteście uzdolnieni. Zwróćcie uwagę, że z jednej strony mamy już rzep, ale brakuje nam go z drugiej strony. Producent w ogóle wymyślił to w ten sposób, że każdy użytkownik ma dociąć sobie odpowiednią długość tego pasa w zależności od jego indywidualnych potrzeb i preferencji. Tu mamy jeszcze taką szlufkę, tak jakby plastikową i zaraz Wam pokażę, do czego ona służy. Do tych pasków dociągowych za chwilę jeszcze wrócimy. Zwróćcie jeszcze uwagę na rzepy. One to są typowe plastikowe rzepy. Dostajecie w komplecie kilka cienkich pasków i jeden bardzo gruby pasek. Bierzecie, tniecie go na pół. Te równe części będziecie przyszywać sobie tutaj do tych pasów. Bierzecie tą plastikową łezkę, przeplatacie sobie tutaj w ten sposób ten pas. Tu jest ta łezka, ściągacie ją w dół i w tym momencie rzep, który będziecie naszywać na końcówki tego pasa, powinien się zapiąć o resztę tego głównego pasa. Czyli bierzecie sobie tego rzepa i od tej strony wszywacie go najlepiej maszyną, chociaż znam panią, która też fastrygowała w ten sposób pas. I sobie go zaciągacie i doklejacie tutaj w ten sposób. I tak samo robicie z drugą częścią pasa. Przyszywacie sobie go, wszywacie sobie go w ten sposób tutaj maszyną i najlepiej zrobić to w ten sposób, że lecicie na okrętkę i jeszcze krzyżykiem w środku, wtedy będzie bardziej się trzymał ogólnie ten rzep tutaj tego pasa. Tak, aby w momencie, kiedy będziecie mieć ubrane, móc po prostu to Zaciągnąć i dokleić. Teraz kwestia samych nogawek i umiejscowienia pelot w nogawce. Bierzemy pelotę, którą będziemy montować teraz w kieszonce w środku. Zobaczcie, weźcie sobie same spodenki, tutaj tą nogawkę, otwórzcie i zauważycie, że tutaj mamy podwójną frakcję materiału, która jest jeszcze dodatkowo opatrzona rzepem. Otwieracie sobie tutaj tą kieszonkę. Kilka rzepów jest. Dobra. Kieszonka jest otwarta, zobaczcie, tak wygląda tutaj kieszonka, z tej strony są rzepy i tu do środka będziemy wkładać teraz pelotę. I pamiętajcie, zawsze łezka ma być na górze. Tak wyglądają spodenki z ubraną pelotą. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak w to wskoczyć. Przygotujcie się, bo to będzie hit, nie? Jestem już w spodenkach odwodzących. Ubrałam je na moje normalne spodnie. I teraz tak, są bardzo elastyczne. Zapinam się tutaj. O, cyk, pyk. Teraz zaciągam sobie łezkę i zaklejam sobie w ten sposób na rzepy, które nie są, wiadomo, doszyte, więc musicie mieć to w pamięci. Jeśli mamy zaniki mięśniowe, to ta pelota będzie tutaj miała dość sporo miejsca i może się obracać wokół osi uda. Więc żeby temu zapobiec, są właśnie te pasy dociągowe. I teraz tak, biorę sobie jeden pasek dociągowy i jeden taki luźny rzep, który był w pudełku. I teraz tak, przeciągam sobie rzepem w waszą stronę, tak? Przeciągam sobie tutaj przez pętelkę i zaklejam. Wszyjcie sobie dokładnie tak samo te rzepy, jak robiliście to poprzednim razem. Na całej długości go po prostu obszyjcie, bo ten pas dociągowy ma wyglądać w ten sposób, że jak go będziecie zapinać, ma tutaj przechodzić na krzyż przez staw biodrowy i zakończyć się tutaj przyklejając w obrębie, macie go na końcu przykleić tu w obrębie pasa głównego. Tu mam tą drugą pętelkę. Przeciągam rzepem przez pętelkę, zaklejam i też na skos przez biodro. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby przyszyć sobie Do tego paska tutaj w ten sposób zaklejamy to o ten główny pas. I robi nam się krzyżyk, nie? I wtedy właśnie ta pelota jeszcze ciaśniej oplata nam od wewnętrznej strony udo i nie rotuje się, nie migruje w trakcie chodzenia. Także to samo robimy z drugą stroną. Bierzcie sobie te spodenki normalnie, ale ręcznie. Uważajcie na rzepy, bo zauważcie, te rzepy są tak mocne, nie wiem, czy to widać tu, ale w momencie, kiedy gdzieś tam zahaczycie, ten rzep będzie Wam tutaj wyrywał przeważnie ten materiał, znaczy te nitki z przeszycia. Sama lajkra jest bardzo wytrzymała, z nią się raczej nic pod wpływem samego rzepa nie dzieje, ale to, co zauważyłam, to właśnie to, że te nitki niestety się niszczą, więc uważajcie na to. Zawsze jak odkładacie te spodenki, po prostu pozaklejajcie te rzepy tak, żeby nigdzie się nie mogły przyczepić. Ja zawsze mówię rodzicom, którzy zakładają, szczególnie takim maluchom, te ortezy, że mogą się spodziewać tego, że dzieciaki będą protestować, szczególnie w pierwszych dniach. Więc na początku ja zalecam system takich małych kroczków, czyli zakładamy na krótko, ale dość często. No i w trakcie, kiedy dziecko już ma te spodenki na tyłeczku, no to robimy super fajne rzeczy tak, żeby dziecko sobie skojarzyło, że noszenie tych spodenek będzie się wiązało, nie wiem, z super, nie wiem, malowaniem farbami, jeśli tego nie robicie często i tak wiecie, nie? Mamy znają swoje sposoby. Także to. Druga rzecz, zawsze obejrzyjcie dokładnie ciało swojego dziecka tutaj w obrębie uda, czy nie ma jakichś przetarć. Musicie zobaczyć, jeśli dziecko ma w ogóle jakieś zadrapania i tak dalej, odczekajcie, żeby się zagoiło i dopiero wtedy wprowadźcie tą ortezę, tak? Jeśli są jakieś rany i tak dalej. Po pierwszych tak jakby sesjach użytkowania pamiętajcie o tym, żeby obejrzeć nogi dziecka, czy nie widać otarć, bo to będzie Wam mówiło o tym, że orteza jest dobrze, dobrze gdzieś tam przylega i że nigdzie nie migruje w trakcie chodzenia, że macie dobrze podociągane paski dociągowe, więc musicie obejrzeć skórę dziecka, a w ogóle tak najlepiej, na przykład w okresie zimowym spokojnie możecie te spodenki zakładać na przykład dziecku na rajstopki, nie? Więc wtedy macie taką dodatkową izolację.
No ale co jeśli dziecko zgłasza, że gdzieś obciera i jest niewygodnie? Słuchajcie, tą pelotę możecie sobie doszlifować tak, jak jest to potrzebne. Jeśli okaże się, że na przykład ta część gdzieś tam się wbija, możecie sobie ją wyszlifować tak, żeby była odpowiednio dobrana do potrzeb po prostu osoby, która będzie ją nosiła, więc niby guma, ale jednak jeszcze dodatkowo można coś z nią zrobić. Orteza ma naprawdę dużo plusów, ma swoje minusy, tak jak na przykład to, że rzepy się strasznie łapią do materiału i on się strasznie mechaci, więc to uważam, że no ale to jest może nie minus, to jest po prostu cecha tego produktu, bo każdy rzep przyłożony do delikatnej nici po prostu zmierzwi tą nić, więc bardziej musicie na to zwrócić uwagę, żeby zawsze te rzepy były podoklejane. Jeśli będziecie potrzebować takiej ortezy, zapraszam do kontaktu ze mną, z chęcią odpowiem na Wasze pytania, jeśli jeszcze macie jakieś. No i tymczasem myślę, że będę się już pomału z Wami żegnać, bo dzisiaj mamy Dzień Kobiet i kupiłam sobie pyszny sernik i zamierzam go zjeść. <laughs> Na razie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla wszystkich kobiet i do zobaczenia w następnych odcinkach. Buźka, cześć!